Also eigentlich manifestiert ja jeder von uns
Tak naprawdę każdy z nas wciąż coś manifestuje. Zawsze.
immer und <laughs> egal, ob wir das bewusst wissen oder nicht.
Niezależnie od tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie.
Also das ist ja nichts, was einfach
To nie jest coś, co ma miejsce tylko wtedy, kiedy wiemy, że to potrafimy.
irgendwie dann passiert, wenn wir wissen, dass wir das können. Und darum
Dlatego każdy człowiek zawsze coś manifestuje.
manifestiert jeder Mensch immer, weil alles, was wir denken und fühlen, das geht ja, also das senden wir ja energetisch aus und das kommt wieder zu uns zurück.
Ponieważ wszystko, co myślimy i czujemy, my to energetycznie wysyłamy. I to znów do nas powraca.
Und das ist immer so, egal ob wir das bewusst wissen oder nicht.
Zawsze tak jest, czy świadomie o tym wiemy, czy nie.
Unsere Gedanken und Gefühle haben beide eine Wirkung, aber die Gefühle,
Zarówno nasze myśli, jak i uczucia mają wpływ, ale uczucia są energetycznie istotniejsze.
die haben energetisch mehr Wirkung. Also auch bei Glaubenssätzen, wenn wir in unseren Gedanken einen Glaubenssatz haben, aber unser Gefühl
Również w przypadku przekonań. Jeśli w naszym umyśle mamy jakieś przekonanie, ale nasze uczucie do tego nie pasuje,
passt nicht dazu, unser Gefühl ist etwas anderes, dann ist das Gefühl das, was wir in unserem Leben ziehen.
kiedy nasze uczucie mówi coś innego, to uczucie decyduje o tym, co przyciągamy do swojego życia.
Und nur wenn unsere Gedanken mit unseren Gefühlen zusammenpassen,
Tylko wtedy, gdy nasze uczucia pokrywają się z naszymi myślami, przyciągamy naprawdę to, co myślimy.
ziehen wir auch wirklich das an, was wir dann denken. Das ist ja auch unsere Resonanz, die besteht ja aus ganz
To stanowi też nasz rezonans, który składa się z wielu różnych poziomów.
vielen verschiedenen Ebenen. Und da sind unsere Gedanken, gehören da dazu und unsere Gefühle, aber nicht nur die, die wir in unserem Tagesbewusstsein haben, sondern auch die, die in unserem Unterbewusstsein sind.
Obejmuje to również nasze myśli i nasze uczucia. Ale właśnie nie tylko te, które mamy w naszej świadomości dziennej, ale również te, które są w naszej podświadomości.
Und also wenn wir in unserem Tagesbewusstsein an etwas glauben und in
Jeśli w naszej świadomości dziennej w coś wierzymy, ale w naszej podświadomości jest na odwrót,
unserem Unterbewusstsein ist das Gegenteil Dann hat das immer noch eine Wirkung.
to ma to wpływ.
Also nur weil etwas unbewusst ist, bedeutet das nicht, dass es keine Wirkung hat.
Tylko ponieważ coś jest nieświadome, nie oznacza, że nie ma żadnego wpływu.
Es heißt einfach, man bemerkt es nicht und dann, ja, <laughs> dann bemerkt man es halt nicht.
Oznacza tylko, że nie zdajemy sobie z tego sprawy. Nie zauważamy tego.
Und wenn man das nicht bemerkt, dann kann man es ja meistens auch gar nicht verändern.
A kiedy nie zdajemy sobie z czegoś sprawy, to przeważnie nie możemy tego też zmienić.
Und wenn man merkt, man hat in seinem Tagesbewusstsein
A kiedy zauważymy, że mamy w naszej świadomości dziennej coś, w co wierzymy,
etwas, wo man daran glaubt und trotzdem manifestiert sich das im Leben nicht, dann kann das ja ganz verschiedene Gründe haben.
a mimo tego nie manifestuje się to w życiu, to może mieć to różne powody.
Und einer ist eben der, ob wir das, was wir denken, ob wir das auch fühlen können.
Jednym z nich to właśnie pytanie, czy też czujemy to, co myślimy.
Und ob in unserem Unterbewusstsein,
I czy w naszej podświadomości jest coś, co nas blokuje.
ob da was ist, was uns wie blockiert und dann eigentlich das Gegenteil ist von dem,
I właściwie jest przeciwieństwem tego, w co wierzymy w naszej świadomości dziennej.
was wir glauben in unserem Tagesbewusstsein. Und wenn wir
Kiedy rzeczywiście mocno w coś wierzymy
wirklich fest an etwas glauben und es kommt trotzdem nicht in unser Leben, dann kann das entweder damit zu tun haben, dass wir in uns noch etwas haben, was das blockiert.
i mimo wszystko nie pojawia się to w naszym życiu, to albo ma to związek z tym, że w sobie mamy jeszcze coś, co to blokuje,
Und manchmal
albo czasem nasza dusza uznaje, że to, czego chcemy, wcale nie jest dla naszego najwyższego Bożego dobra.
findet auch unsere Seele, dass das, was wir wollen, gar nicht zu unserem höchsten göttlichen Wohl ist. <clears throat> Also Menschen, die
Ci ludzie, którzy w pewnym momencie zdają sobie sprawę z tego, że manifestują,
irgendwann merken, dass sie manifestieren, die haben dann ja
mają przecież najróżniejsze życzenia, co chcą zamanifestować w swoim życiu.
ganz verschiedene Wünsche, wo sie denken, das wollen sie gerne in ihrem Leben manifestieren. Und manchmal wissen wir ja gar nicht, ob das, was wir uns wünschen, ob das mit unserer Seele übereinstimmt.
I czasem wcale nie wiemy, czy to, czego pragniemy, jest zgodne z naszą duszą.
Und wenn wir einen Wunsch haben, dann können wir uns fragen, welche Energie ist hinter diesem Wunsch?
I kiedy mamy jakieś życzenie, możemy zadać sobie pytanie, jaka energia za tym stoi?
Und welche Gefühle sind hinter diesem Wunsch?
Jakie uczucia stoją za tym życzeniem?
Dass man wie mehr herausfindet,
Aby się dowiedzieć, dlaczego ja w ogóle tego chcę?
warum will ich das überhaupt? Warum wünsche ich mir das?
Dlaczego tego pragnę?
Also um was geht es wirklich?
O co tak naprawdę mi chodzi?
Weil man kann ja viele seltsame Dinge manifestieren.
Można też zamanifestować wiele dziwnych rzeczy.
<clears throat> Also manifestieren muss ja nicht immer positiv sein für jemanden.
Manifestowanie nie zawsze jest pozytywne.
Und dass man sich darum fragt,
Dlatego trzeba się zastanowić, dlaczego tego chcę?
warum will ich etwas?
Jaka energia za tym stoi?
Was ist die Energie dahinter? Und
Musimy się najpierw wczuć w głąb siebie.
da müssen wir uns ja auch in uns reinspüren und manchmal sind das ja auch Dinge, die zuerst im Unterbewusstsein sind.
Czasem są to rzeczy, które najpierw są w podświadomości.
Und erst wenn wir uns fragen, warum will ich etwas, erst dann
Zadając sobie pytanie, dlaczego tego chcę, dopiero uświadomimy sobie pewne rzeczy.
werden mir neue Dinge bewusst. Es gibt ja Wünsche, die wirklich zeigen, was wir auf tieferen Ebenen wollen.
Są życzenia, które naprawdę pokazują, czego pragniemy na głębszych poziomach.
Und es gibt
Ale są też całkiem różne.
ganz Verschiedenes. Also es gibt Wünsche, die
Są życzenia, których tak naprawdę nie mamy, ale będąc w tym społeczeństwie,
irgendwie man vielleicht gar nicht hat und dann ist man in dieser Gesellschaft. Und wenn man dann die Erwartungen und die Vorstellungen von der Gesellschaft übernimmt, dann hat man plötzlich irgendwie Vorstellungen, was man will, und eigentlich will man das selbst gar nicht, aber man merkt das nicht, weil man das so übernommen hat.
czasem przejmujemy oczekiwania i poglądy społeczeństwa. Wtedy może nam się nagle wydawać, że czegoś chcemy. Ale w rzeczywistości sami tego nie chcemy, tylko nie zdajemy sobie z tego sprawy, ponieważ tak to przyjęliśmy.